Jeśli znasz sytuację, w której doprowadzenie kobiety do orgazmu zajmuje pół godziny lub dłużej, albo kiedy trudno ci pomóc jej osiągnąć szczyt, nawet jeśli oboje staracie się z całych sił, to wideo naprawdę może wiele zmienić. W zaledwie kilka minut poznasz 5 intymnych technik, które nie tylko zwiększają przyjemność, ale także pomagają kobiecie osiągać orgazm szybciej i intensywniej. Czasami 2 razy szybciej niż zwykle, a czasami dosłownie w kilka minut. Najprzyjemniejsze jest to, że wszystkie te techniki będziesz mógł wykorzystać już dzisiaj wieczorem i zobaczyć, jak twoja partnerka doświadcza silnej przyjemności tuż przed tobą. Jeśli to brzmi atrakcyjnie, słuchaj uważnie, ponieważ to, czym się teraz podzielę, całkowicie zmienia zasady gry. Nazywam się dr Ewa Kamińska, jestem konsultantką w zakresie męskiego zdrowia seksualnego i koniecznie obejrzyj wideo do końca, ponieważ piąty sekret to bardzo prosta zmiana kąta, o której 97% kobiet mówi, że pomaga im osiągnąć orgazm 3 razy szybciej i intensywniej, a większość mężczyzn nawet nie podejrzewa, że coś takiego w ogóle istnieje. Jeśli chcesz stać się tym kochankiem, o którym ona będzie myśleć wciąż i wciąż, koniecznie zasubskrybuj, ponieważ to, o czym dzisiaj mówimy, nie usłyszysz nigdzie indziej. Zaczniemy od pierwszego sekretu. Używaj wibratora mądrze. Wiem, że wielu z Was pomyślało teraz, nie potrzebuję wibratora, radzę sobie. I od razu powiem, nie twierdzę, że nie możesz sprawić, by kobieta czuła przyjemność za pomocą ust, rąk lub penetracji. Oczywiście, że możesz, ale jest obiektywna rzeczywistość. Możliwości ludzkiego ciała nie są nieograniczone. Jeśli widzisz, że proces się wydłuża, a chcesz go przyspieszyć i praktycznie zagwarantować wynik, wibrator to narzędzie, które warto rozważyć bez uprzedzeń. Około 75-80% kobiet potrzebuje właśnie stymulacji łechtaczki, aby osiągnąć orgazm i dla większości to najszybsza i najpewniejsza droga. Niezależnie od tego, jak doświadczony jesteś językiem lub palcami, wibrator potrafi zrobić to, na co człowiekowi po prostu brakuje zasobów. On jest dosłownie stworzony do tego zadania. I oto, co jest szczególnie ważne do zrozumienia. Kiedy mowa o kobiecym orgazmie, to właśnie pierwszy zazwyczaj wymaga najwięcej czasu. Po nim kobieta wchodzi w stan zwiększonej wrażliwości i już w tym stanie, jeśli przechodzisz do stymulacji oralnej, manualnej lub penetracji, doprowadzenie jej do następnego orgazmu staje się znacznie łatwiejsze. I to nie raz, a potencjalnie kilka razy. I dzieje się to znacznie szybciej, czasami w zaledwie kilka minut. Dlatego wibrator działa jak przyspieszacz. Pomaga szybko dojść do pierwszego orgazmu, a potem możesz przejąć inicjatywę i doprowadzić partnerkę do kilku szczytów praktycznie bez dodatkowych wysiłków. Dlatego to takie cenne narzędzie, które warto mieć w swoim arsenale. Drugi sekret – przejmij prowadzenie. Ponieważ aby kobieta mogła naprawdę cieszyć się bliskością i osiągać orgazm, ważne jest, aby całkowicie puściła kontrolę. Zapomniała o sprawach, zmartwieniach i myślach.
i po prostu przeżywała przyjemność chwili, a w takim stanie orgazm następuje znacznie szybciej, ale jest tu kluczowy moment. Kobieta może się zrelaksować i pozwolić sobie na to tylko wtedy, gdy to ty pewnie prowadzisz proces do przodu. Przywództwo to jedna z najbardziej pociągających cech, które możesz wnieść do intymnej bliskości. Kiedy kobieta widzi, że mężczyzna pewnie przejmuje inicjatywę, to niesamowicie podnieca. Ale co tak naprawdę oznacza przywództwo w łóżku? To proste. To znaczy, że rozumiesz, czego chcesz, masz wyobrażenie o tym, jak wszystko powinno się rozwijać i to ty kierujesz procesem do przodu. Wyobraź sobie, jesteś w sypialni. Zaczynasz od głębokiego pocałunku, potem przechodzisz do jej szyi, po kilku sekundach lekko się odsuwasz, patrzysz jej w oczy i znowu całujesz, potem przesuwasz rękami po jej ciele, dodając delikatne dotknięcia i uściski, a następnie, być może, ściągasz z niej górną część ubrania lub pewnie mówisz jej, żeby zrobiła to sama. Widzisz, co się dzieje? Prowadzisz ją tą drogą. Masz wewnętrzny plan i realizujesz go bez wahania. Ty nadajesz rytm temu, co się dzieje i ona nie musi myśleć o niczym, nie musi podejmować decyzji. Już to zrobiłeś za nią. Ona może po prostu całkowicie zanurzyć się w tej przyjemności, którą tworzysz. I to powinno się utrzymywać w miarę wzrastającej bliskości. Chcesz przejść do pieszczot oralnych? Rób to. Chcesz położyć ją na łóżku, rozsunąć jej nogi? Rób. Chcesz skupić się na innych częściach jej ciała? Rób. Kiedy mowa o pozycjach, mów, czego chcesz i pomagaj jej przyjąć odpowiednią pozycję. I tutaj ważne jest, aby zrozumieć, to nie chodzi o presję ani ignorowanie jej pragnień. To chodzi o inicjatywę z uwagą na jej reakcję. Najważniejsze w przywództwie to usunąć wszelkie wątpliwości i niepewność. Jeśli czegoś chcesz, działasz, nie wątpiąc i nie przewijając tego w głowie, całkowicie się w to angażujesz. Dlatego jeśli chcesz spróbować innej pozy, nie pytaj niepewnie. Albo pewnie ją pokieruj, albo jasno i spokojnie powiedz, czego chcesz. Jeśli coś jej nie odpowiada, powie, ale to ty prowadzisz proces. Jesteś reżyserem tego doświadczenia. Pokaż, że decyzja została podjęta i pewnie ją realizujesz, po prostu nie przerzucaj na nią potrzeby podejmowania decyzji w łóżku. Jeśli będziesz przestrzegać tej zasady, znacznie uprościsz jej możliwość osiągnięcia orgazmu tak szybko, jak to tylko możliwe. Trzecim sekretem jest pochwała i informacja zwrotna. Pochwała to potężne narzędzie, które pomaga kobiecie szybciej osiągnąć orgazm, a powodów jest dwa.
Po pierwsze, podczas bliskości w głowie większości kobiet ciągle krążą niepokojące myśli. Czy teraz dobrze wyglądam? Czy on naprawdę jest podniecony? Czy moje piersi nie są za małe? Czy podoba mu się to, co czuję? I tak dalej. Wbrew temu, co często wyobrażają sobie mężczyźni, kobieta w tym momencie nie ocenia twojej techniki. W 9 na 10 przypadków, niezależnie od tego, jak piękna i pewna siebie jest, jest w swojej głowie, wątpi i martwi się tym, co o niej myślisz. To oznacza, że jest w stanie, w którym nie może się całkowicie zrelaksować i cieszyć się chwilą. Jest zbyt pogrążona w swoich myślach. Ale kiedy ją chwalisz i okazujesz szczere uznanie, to stopniowo zmniejsza wewnętrzne napięcie. Niepewność znika, a ona wraca w kontakt z tobą i z odczuciami. Kiedy mówisz coś w stylu „jesteś teraz niesamowicie piękna, tak przyjemnie jest być w tobie, tak pięknie pachniesz, masz tak delikatną skórę”, każda pozytywna informacja zwrotna pomaga jej wyłączyć niepokojący wewnętrzny dialog i całkowicie zanurzyć się w przyjemności, a to oznacza, że łatwiej jej osiągnąć orgazm. Ale jest też drugi powód, dla którego pochwała działa tak skutecznie. Kobiece podniecenie jest ściśle związane z poczuciem pożądania. Najsilniej kobiety podnieca uczucie, że są pragnione i naprawdę pożądane. Zbyt często żyjemy, dbając o potrzeby innych, a w intymności chcemy puścić kontrolę i poczuć, że jesteśmy w centrum uwagi. Ważne jest dla nas, aby czuć, że nas pragną, pożądają, dążą do nas bardziej niż czegokolwiek innego na świecie, że czujesz silne przyciąganie i to pokazujesz. Pochwała i pozytywna informacja zwrotna to najprostszy sposób na przekazanie tego stanu, a więc jeden z najprostszych sposobów na znaczne wzmocnienie podniecenia kobiety i pomoc w szybszym osiągnięciu orgazmu. Czwarty sekret to kontakt wzrokowy. Dla kobiet jest to potężny wzmacniacz przyjemności. Kiedy patrzysz jej w oczy, dotykając jej ciała, to tworzy poczucie więzi, bliskości i napiętej intensywności. To daje jej do zrozumienia, że jesteś całkowicie z nią, że jesteś nią oczarowany. I to sprawia, że całe doświadczenie staje się bardziej elektryzujące. Większość mężczyzn patrzy na kobietę podczas bliskości, ale rzadko naprawdę zatrzymuje wzrok i tworzy ten moment głębokiej więzi, dlatego ten sposób jest tak rzadko stosowany. Mężczyznom trudno jest uświadomić sobie, jak silny może być kontakt wzrokowy, ale uwierz, kobiety tego bardzo pragną. Jeśli połączysz spojrzenie w oczy z innymi technikami z tego wideo, na przykład patrząc jej prosto w oczy i mówiąc „jesteś teraz taka piękna” lub „tak dobrze mi z tobą”, to uruchamia falę przyjemności w całym jej ciele.
Czasami nawet prosta pauza, kiedy zatrzymujesz się i uważnie patrzysz jej w oczy, może wywołać dreszcze wzdłuż kręgosłupa. Na przykład całujesz ją, a potem na chwilę się odsuwasz, po prostu żeby na nią popatrzeć. To jest niesamowicie podniecające. Dlatego nie tylko patrz na nią, ale od czasu do czasu utrzymuj kontakt wzrokowy. A teraz piąty sekret. Technika kąta, która zmienia wszystko. To o niej 97% kobiet mówi, że pomaga im nie tylko szybciej kończyć, ale 3 razy intensywniej, a jednocześnie jest tak prosta, że większość mężczyzn ją całkowicie pomija. Główna pomyłka polega na tym, że wielu podchodzi do pieszczot oralnych zbyt bezpośrednio, sądząc, że najważniejszy jest bezpośredni kontakt. Ale problem polega na tym, że łechtaczka to nie tylko mały zewnętrzny punkt, który widać na zewnątrz, to duża wewnętrzna struktura z odgałęzieniami, które biegną wzdłuż ścianek pochwy. Kiedy pracujesz pod niewłaściwym kątem, stymulujesz tylko czubek, a kiedy zmieniasz kąt i lekko unosisz głowę, aby język dotykał pod kątem około 45 stopni, angażujesz cały kompleks łechtaczkowy. To właśnie w tym tkwi różnica między powierzchownymi odczuciami a głęboką cielesną przyjemnością, która narasta do potężnego orgazmu. Mówiąc prosto, dla maksymalnego kontaktu i nacisku kąt ma kluczowe znaczenie. Odpowiedni kąt aktywuje zakończenia nerwowe, o istnieniu których mogła nawet nie wiedzieć. Tylko ta korekta może skrócić czas do orgazmu o połowę i sprawić, że odczucia będą 3 razy silniejsze. Dlatego zamiast bezpośredniego podejścia lekko się unos, zmieniając pozycję tak, aby język nie tylko ślizgał się po powierzchni, ale oddziaływał na głębszą strukturę łechtaczki. Obserwuj jej reakcję, gdy zmieniasz kąt. Różnicę zauważysz od razu. I w tej technice jest szczególna moc. Działa jeszcze lepiej, jeśli połączysz ją z poprzednimi 4 sekretami. Pewnym prowadzeniem, szczerym komplementem i kontaktem wzrokowym. W takiej kombinacji staje się to praktycznie nie do zatrzymania. W efekcie pomoc kobiecie w tym, aby kończyła szybciej i intensywniej, to nie o agresji i nie o sztywnych schematach, ale o mądrych narzędziach, wibratorach, pewnym przywództwie, szczerych komplementach, głębokim kontakcie wzrokowym i odpowiednim kącie stymulacji. Wypróbuj te 5 technik następnym razem i zwróć uwagę, jak zmienia się jej reakcja, kiedy prowadzisz pewnie, kiedy chwalisz, kiedy patrzysz jej w oczy, a szczególnie kiedy korygujesz kąt. To właśnie w tym momencie wszystko zaczyna działać inaczej. Jeśli usłyszałeś tutaj coś nowego, zasubskrybuj, napisz w komentarzach, który z sekretów zaskoczył Cię najbardziej, czytam każdy komentarz. Dziękuję, że oglądałeś, kontynuuj naukę, rozwijaj się i dbaj o bliskość.